Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, a ta gra nazywa się Rift. E, nie byłem w Rifcie od wieków. E, załadowałem się, od razu coś mnie bije, ale fajnie. Dobrze, że mam swojego przydupasa, który ten... Nawet nie pamiętałem, e, ledwo pamiętałem, że miałem stworzoną tutaj postać, bo chyba coś z tego nagrywałem. Dzisiaj jest Super Hero wtorek, e, a nie oszukujmy się... E, Batman dalej mi nie podchodzi. Im, im dłużej to trwa, tym dalej, e, tym bardziej jestem antybatmanowy. No w sumie ta gra nie wygląda najgorzej teraz, z tego co, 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 co patrzę. Na moim starym kompie ledwo działa, optymalizacja nie jest mocną stroną tej gry. Yy, jeżeli ktoś nie kojarzy Rifta, Rift był przez pewien dość krótki czas głównym konkurentem WoWa. World of Warcraft to jest zresztą gra, która reklamowała się słowami, e, słowami Azero, e, f, f, Azerotko, jej! Dorotko, nie jesteś już w Azeroth, o. To Dorotko, nie jesteś już w Kansas, to, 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 to mm, e, polewali z tego. <clears throat> I przez krótki czas nawet o tej grze było głośno. Najwyraźniej dalej, dalej daje radę. Jest free to play, teraz można sobie normalnie założyć konto i pograć. Zresztą polecam, bo gra jest niezła. Ale um, nie mogę powiedzieć, żeby, żeby robiła furorę. Jak wchodzicie na jakieś główne portale growe, to jest taki jeden największy, największy O M M O, anglojęzyczny przynajmniej. To tam bardzo mocno promują Guild Warsa dwa. Tajemnicą Poliszynela jest, że e, układ, spisek! Nie, że po prostu, że mają w tym biznes, o, że tak to nazwę. Co jakiś czas pojawiają się informacje o The Secret Worldzie albo um, o, o Elder Scrolls Online. Pojawiają się informacje o Wildstarze, sporadycznie, jako że to główna konkurencja Guild Warsa dwa, więc nie, nie, nie chcą w tą stronę iść. Pojawiają się e, informacje praktycznie o każdej grze, prawie nigdy nie ma nic o Rifcie, więc to jest gra, o której prawie zapomniałem, że istnieje, chociaż jak <laughs> widać ona ma się dobrze i jest dobra w tym, co, co ma e, robić, czyli być klonem WoWa, nie? Tak bardzo jak się da. Trochę ładniejszym klonem WoWa. Teraz WoW po podbiciu grafiki do góry nie mogę powiedzieć, żeby był brzydszy od tej gry, więc no, to, to, to był jeden, jeden z elementów, które sprzedawały Rifta, że to jest taki ładniejszy WoW z troszkę fajniejszym systemem, e, systemem, nie wiem czego tam systemem był, tak, e, no klasowym, tym, tym, tym całym, tym, co jest grane? Co to jest? To clear your coin locked status, please enter code sent to your email. What the heck? Dobra, spadać. Spadać tak. Te, w tym momencie gra mi przypomina skrzyżowanie Warhammer Age of Reckoning, biedny, nieistniejący, do społu z, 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 z Neverwinterem, tym, tym online. Jak ta zbroja ma być praktyczna? Aha, bo to jest caster, dobra, to ewentualnie.
Wnerwiają mnie, jak wszyscy wiemy, zbroje, gdzie babki biegają półnagie. Pełnopłytowe bikini, yeah! Nic, nic tak nie trzyma klimatu jak pełnopłytowe bikini. Dobra. Orin Bancroft.
Ah, good to see you.
You look familiar. Mm.
Good luck.
Fajnie.
Great sun, an ascendant.
Znają mnie, rozpoznają mnie. Finish! Close.
Thank you for your assistance.
Czy ja dostaję hajsy, czy, czy moje hajsy... A, nie spojrzałem. To później na nagraniu sobie zobaczę, czy dostaję hajsy, czy to moje ograniczenie. Find your coin lock. Czy ten coin lock oznacza, że nie mogę wydawać, czy nie mogę też zbierać? Bo jeżeli nie mogę zbierać, to jest wybitnie głupie ograniczenie dla graczy, ale...
I can this knowledge.
Yy, <laughs> jak zauważyliśmy, ta gra nie ma jakiejś mega, mega popularności. A po prostu wbiłem tutaj się rozejrzeć, jako że Batman nie, a nie posiadam żadnej innej ciekawej gierki z D C. Właściwie nie kojarzę żadnej ciekawej gry z D C poza grami Lego, których fanem nie jestem, ale jakoś, jakoś D C na poletku gier komputerowych nie robi na mnie... Zresztą Marvel też nie robi na mnie za dobrego wrażenia na poletku gier komputerowych. Co najwyżej Marvel Heroes dwa tysiące piętnaście, ten, ten Diablo klon, bo jest zabawnym Diablo klonem, więc w końcu why not, nie? Gdzie mam iść? Mam iść tutaj. Tak, tutaj. Idziemy tutaj. Tam się nie dostanę w ten sposób, idziemy naokoło. O! Dostał z pioruna. Miota nim jak szatan. A. Tarcza. No ja nawet nie wiem, co ja tu mam. Tak, tak bardzo nie grałem w tą grę. Tak bardzo dawno nie grałem w tą grę. Ale to jest gra, która po tym nagraniu wylatuje z dysku, bo tak w ramach odświeżenia. Czasem tak jest, że odpalam jakąś grę na pięć minut i zakochuję się na nowo i jestem w stanie w nią młócić i młócić i młócić. To nie jest ten, ten, ten wypadek, ten przypadek. Ewidentnie mam poczucie, że ta gra w tym momencie mnie nie chwyta za serce. Chociaż kurczę, ma wszystkie elementy, żebym, żebym mógł w nią wsiąknąć. Jest R P G, jest koleś ze staffem, jest kretyńska fryzura, jest brudka, jest przydupas. No, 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 gra mogła, mogłaby, no, ale nie wiem, coś, coś jest nie tak. Nie wiem, czy shadery, czy grafika. E, jako że ja nie muszę mieć super wypaśnej grafiki, to bardziej stylizacja, nie? O... Hmm, nie dali mi rzucić tym, tym mrocznym fireballem, nie wiem co to jest. Dajcie, zobaczmy co to jest. Black Bolt. Ja. Jeszcze sześćdziesiąt jeden golda. Dalej chyba nie przybywa.
Oh well. Quantum Destroyer. Wydaje mi się, że teraz trudno by było komuś wejść w tą grę, jeżeli nie szuka faktycznie WoWklona. Znaczy, pomijając, że WoWa można teraz sobie odpalić i tam chyba do dwudziestego levelu grać za friko, to ta gra jest tak bardzo WoWklonem, że bardziej się praktycznie nie da i się zastanawiam, jaki to ma sens, jeżeli faktycznie yy, łatwo dostępne są gry, z których to coś kopiuje, to coś kradnie, więc gdzie jest miejsce na rynku dla, dla Rifta teraz? Nie jest na tyle oryginalny, żeby, żeby, żeby przyciągać do siebie graczy. Nie jest na tyle mocnym WoWklonem, żeby przebić się przez te szeregi koreańskich WoWklonów, które były pierwsze i które były wcześniej za darmo, więc yy, jakby ich baza graczy się utrzymuje dzięki temu. Yy, co jeszcze? To mi właśnie ubił przydupasa. Muszę teraz kontrolować swoje życie, bo mnie teraz może łatwo zjechać. I mnie zaraz łatwo zjedzie. Dałem radę! Wow. I'm epic! Spend soul points. A zobaczmy, jak to działa. Wycofajmy się gdzie, gdzie nas nie będą bili. No w końcu czemu by nie? Co to jest? Motivation Roar. Increase the movement speed. Arr, arr. Szkielet czy element? A niech będzie element, why not? Ignite. No wrzućmy sobie Ignite'a. W końcu czemu by nie? Zobaczymy zaraz, jak działa Ignite. Eee, ale po podbiciu większości ustawień na high, jak nie na maxa, jestem w sumie zawiedziony trochę tą grafiką. No ja wiem, że gra ma swoje lata, ale tak czy siak. Hm. Nie wiem, yy, Wildstar i ostatnio Skyforge mnie rozpieszczają. Skyforge szczególnie. To nie jest gra, po której się spodziewałem jakichś wielkich, szczególnie patrząc na wcześniejsze dokonania yy, Alot, Alot Team, czy jak oni się tam nazywają. Czyli Alotsa, który był mega, jeżeli chodzi o stylizację, tylko zbyt podobny do WoWa, znowu WoW, nie? Ale z drugiej strony nie był, jeżeli chodzi o samą jakość modeli, nie był jakoś, jakoś bardzo porywający. Nic, nic dziwnego też, że serwery praktycznie są martwe. Ostatnio jak byłem w Alotsie, to było ile, nie wiem. Oprócz mnie jedna osoba na serwerze, widziałem przez jakąś godzinę grania jedną osobę, która się gdzieś tam pamiętała, to jest na lokacjach startowych, nie? Najbardziej popularnej frakcji to było tak troszkę... I to nie to, że to był jakiś taki dziwny dzień, no to był weekend. Sobota, nie wiem, jakaś szesnasta, może jakoś tak.
Coś tu jeszcze jest do podniesienia? Nie no, pff, to jakoś, jakoś tak, tak łyso jest, nie? Jakbym się cofnął do WoWa z czasów, kiedy jeszcze szpanem było dorwać yy, miejsce na darmowym serwerze. Nie to, żebym długo za, zagościł na darmowych serwerach, mając jakby yy, styczność z normalnym yy, blizzardowym serwerem, to człowiek po załadowaniu się na darmowy serwer ma takie e, nie, nie, jednak nie, nie, jednak mm, nie ma sensu, nie? No i nie będę ukrywał, że, że moja przygoda z darmowymi serwerami WoWa, nawet blizzlike'owymi, była taka, że wszedłem, zobaczyłem, na jakiej zasadzie to działa, czym się ludzie podniecają i wróciłem do normalnego WoWa, nie? Albo do Guild Warsa jedynki wtedy jeszcze. No a w sumie dwójka nawet nie jest, nie jest na liście moich zainteresowań. Teraz. W sumie, w sumie, gdyby tu dodać wolność ruchów z Guild Warsa dwójki, to by było bardzo fajne. Świat jest bardziej otwarty, yy, sensowniej wykreowany, skonstruowany niż to, co ArenaNet zrobiła z Guild Warsem dwójką. Właściwie yy, model rozgrywki z Guild Warsa dwójki fajnie by było prze, przenieść do większości gier. T S W, yy, The Secret World, strasznie dużo by zyskał na, na, na modelu gry z Guild Warsa dwójki. No, w Guild Warsie dwójce w sumie egzekucja yy, fabuły świata trzy, a tak poza tym to mechanizm bardzo przyjemny. Ale, ale yy, z drugiej strony, jakby trzymać się tego, to mielibyśmy na lewo, na prawo yy, G W dwa klony. Yy, co byłoby z jednej strony ciekawe, ale z drugiej strony nie powstałby taki Wildstar, który posuwa jeszcze tą, tą mechanikę bardziej do przodu, co mi się podoba, co mi się wielce podoba. I, i jeszcze yy, chciałbym zaznaczyć, że Eee, Guild Wars dwa z czasem, z update'u na update coraz mniej oryginalną grą jest, bo się upodabnia właśnie do WoW klonów, dlatego że, że wiecie, że w Chinach musi się to, to, to sprzedawać, więc, ten, więc to jest ten ból. Um, I teraz mam ochotę odpalić, nie wiem, czy ktoś pamięta, była taka gierka, chyba jeszcze dalej serwery stoją, D and D Online. Tylko że D and D Online to jest jedna z tych gier, które praktycznie wymagają do tego, żeby grać ze znajomymi. Nie ma takiego biegania solo, bo tam solo się niewiele da zdziałać. Solowanie tam jest bardzo nie... Wiem, bo, bo męczyłem się bardzo długo solo i bardzo niefajne to było. Ale ogólnie e, sam D and D Online mi się bardzo podobał, bo miał w sobie coś z tego takiego... E, jak pamiętacie czasy, kiedy wychodził World of Warcraft, to nie wiem, spora część z was może być zbyt młoda, żeby pamiętać czasy z, z czasów World of Warcraft. Co to jest?
Finish, okej. Czasy, gdy World of Warcraft się pojawiał, ale na samym początku i gra była inna i było całkowicie inne wyobrażenie tego, w jakim kierunku World of Warcraft będzie dążył. To był taki R P G lekko symulujący paper and pen R P G, że ktoś opowiada, że dodawane są historie, ale że tworzymy tą swoją postać i ten. Teraz jak ktoś gra w WoWa czy w jakiekolwiek inne M M O, to gra, nie wiem, magiem, gra wojownikiem i tak dalej, i tak dalej. Na początku jak się grało w WoWa, to ktoś grał wojownikiem i wymyślał mu konkretną posta-, ym, historię, to znaczy, wiadomo, nie wszyscy i nie wszyscy byli R P G, R P-owcami, tak to się nazywa, R P, roleplayowcami, o, o, w ten sposób to nazwijmy, ale, ale większość osób, z którymi mam styczność, to właśnie patrzyła, e, na tej zasadzie, że to były jakieś miejsca do znalezienia, e, gdzie normalny, przeciętny gracz się nie ładował, bo mu się nie chciało, tylko szedł klepać moby. I dla tych, którzy szli klepać moby, tych było najwięcej, więc, e, WoW zaczął ewoluować w tą stronę. I coraz mniej było takich smaczków ukrytych dla tych najbardziej w WoWa wkręconych. E, wciąż w tej grze jest dużo smaczków. I mm, e, ta gra ma taki lekki posmak tego, takie popłuczyny, ale w D and D Online tego naprawdę było sporo i to było czuć. I to było bardzo ciekawe. Co mi się wydaje też, jest taka gra, mm, Paper and Pen, która jest głównym konkurentem teraz właśnie D and D, D and D, Dungeons and Dragons. Gra zwie się Pathfinder. Pathfinder ma swoją wersję M M O, <clears throat> która jest tragiczna, która jest płatna, której jak najbardziej nie polecam, ale ostatnio twórcy Pathfindera odzyskali prawa do komputerowej wersji Pathfindera i, e, planują całkowicie zaorać i zrobić na to miejsce, jeżeli w ogóle cokolwiek będzie, to zrobić, e, nową grę, która będzie właśnie tym, co ja kojarzę z początków WoWa i z początków, e, D and D Online. E, i coś, co zaginęło właśnie z rozwojem WoWa, z Guild Warsem dwa, z Riftem, z Star Wars The Old Republic, z tymi wszystkimi grami, które poszły do przodu, że fabuła tam swoją drogą można ją przewiją, przewijać, a mechanika klepiemy moby, respawn, liczymy cooldowny i tak dalej, nie? Więc, e, te rzeczy zostały bardzo rozdzielone. Jak patrzycie na Star Wars The Old Repo-, Republic, to widzicie, jak bardzo zdystansowane te elementy są. Mało w sumie zdystansowane one są w The Secret World Online, który ma inne problemy, swoje problemy i ogromne problemy, więc... I chciałbym, żeby Pathfinder wyszedł właśnie w tym, w tym klimacie, który, który od wieków mi się marzy, żeby zrobić coś fajnego takiego. W ogóle tutaj wspomnę, nie pamiętam jaka gra, z tego co kojarzę nie wyszła jeszcze ta gra, albo to jest pomysł, który został zarzucony.
O, od którego elementu za zacząć, bo to jest... To znaczy, to się trochę wiąże z Crowfallem, bo ludzie, którzy nad tym projektem, o którym teraz myślę i którego nazwy nie pamiętam, pracowali, pracowali ludzie, którzy przeskoczyli teraz do roboty nad Crowfallem i oni pracują nad Crowfallem i może niektóre z tych elementów będą w Crowfallu. Ale tak, po pierwsze świat jest skonstruowany tak, że ma wbudowane pory roku. Znaczy się w silniku, oprócz zmiany pogody, które wpływają na to, co, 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 gracz, co gracz może, na przykład, nie wiem, większa szansa na to, że gracz może, postać może zostać powalona od ataku jest w momencie, kiedy pada deszcz i jest ślisko przez to. Te, te, tego typu takie bonusiki od pogody, nie? Jak jest e, mgła, to nie wiem, większy bonus do blinda, czy, czy jak pada deszcz, to mm, czary od piorunów zadają większy damage, czy jakieś takie bzdury. Plus są pory roku, czyli na przykład tak jak u nas zmieniają się pory roku, tak też w grze klik i z dnia na dzień, nie wiem, śnieg. Z, ze śniegów przechodzimy w wiosnę i kwiatki wyrastają i mamy lato, gorąco i ten, i inne systemy pogodowe. Więc to było fajne, ale to, co mnie najbardziej interesuje, to jest to, że tutaj wszystkie skille, jak spojrzycie, pokazują, pokazuje się wam, że to jest Crystal Missiles, e, <clears throat> damage trzydzieści dziewięć mana, range trzydzieści metrów, cast time półtorej sekundy, plus piętnaście charge, deals sto dziewiętnaście do sto trzydzieści jeden obrażeń od ziemi. I w tamtej grze, w tamtym projekcie była rozważana, czy był wprowadzany element taki, że macie te klamry, ile powinno zajmować, ile powinny zadawać dane, dane ataki, jakie obrażenia powinny ze sobą nieść. I wszystko jest fajnie, tylko że w tych grach ktoś siedzi z kalkulatorem i wylicza, co jest najbardziej opłacalne, co jest najbardziej sensowne i są tylko ograniczone ilości funkcjonalnych buildów. Zazwyczaj, nie wiem, dwa na klasę max. Jeżeli to jest Guild Wars dwa, to jeden na klasę max i to nie dla każdej klasy. A tam był taki patent, że te ramy są dość spore. I każdego dnia są zawężone ramy, losowo trafiające ten, czyli jak się zmienia pogoda, to się na przykład przesuwa w jedną, w drugą stronę czy coś. Jest mnóstwo czynników, które sprawiają, że w dużych ramach się to bardzo przesuwa. Także e, macie build, który na papierze wygląda bardzo świetnie, ale jednego dnia może być lepszy niż drugiego i nie ma takiej sytuacji, że macie build, który jest najlepszym możliwym funkcjonalnym, bo na przykład tego dnia te i te czary są osłabione, więc ktoś, kto gra troszkę bardziej niszowym buildem, tego dnia jest na plus względem was. Więc yy, wydaje mi się, że to jest bardzo fajne, bo rozwala mm, model powstawania i funkcjonowania mocno określonej mety, że Jeżeli jest ustalona meta, są ustalone buildy, którymi się lata na dungi, to tylko z tymi buildami wpuszczają ludzie. Nikt inny nie załapie się na sensowną rozgrywkę z obcymi ludźmi. Jak wparuje i da się sprawdzić, jaki ma build na przykład w danej gierce, można podejrzeć, kto jaki ma sprzęt, albo jakie skille ma ze sobą, albo można zapytać, nie? Jeżeli ktoś jest z tych pytatych w przeciwieństwie do mnie. I wychodzi na to, że nie gra obecną metą, to kick wywala się go z party i no i nie ma, nie ma gościa, bo po co, po co grać z gościem, który nie biega z obecną metą? A jak mamy świadomość, że te buildy, wszystkie nasze skille płynnie jeżdżą i do tego nie jesteśmy pewni, jak dzisiaj co się sprawuje, bo nie jest dokładnie dziś powiedziane, co jest lepsze, co jest gorsze, albo, albo jest, bierzemy to pod uwagę, to okazuje się, że cała meta przestaje, nie przestaje istnieć, tylko przestaje być aż tak bardzo obowiązująca. Nie jest tak obowiązkowa, bo nie jest aż tak bardzo funkcjonalna. To nie jest tak, że jak się gra metą, to się ma najlepszy build, bo on niekoniecznie będzie dziś najlepszy. Więc yy, inne buildy u, mm, łagodniejszym okiem się będzie patrzyło na inne buildy. Co, to jest coś, co na przykład w Guild Warsie dwójce przez bardzo długi czas nie, po prostu nie miało szans przejść. Jeżeli ktoś nie biegał z Zerkerem, ktoś nie był na Berserku, to, to, to nie biegał, nie? Bo nikt nie chciał z nim grać. Zresztą przerabiałem parę razy. Nikt nie kumał, na jakiej zasadzie działają moje buildy z Elementalisty. I ja robiłem mniej więcej to samo co Berserker, tylko, tylko w inny sposób, ale nie byłem akceptowany w pugach, bo, bo przeciętny pug, jeżeli gracze z przeciętnego pugu kumali, na jakiej zasadzie działa build, to zakładali, że niekoniecznie ja wiem, więc niekoniecznie sobie z buildem poradzę, więc lepiej wziąć kogoś, kto ma Zerkera i po prostu będzie robił. We, we, weźmy kolejnego Warriora z Zerkerem, nie? Będzie lepiej. Więc wydaje mi się, że sposoby na rozbicie mety jako mm, tego monolitu yy, są na wagę złota, a większość gier teraz bardzo, bardzo cieszy się z tego, że funkcjonuje meta. Jak patrzycie na Guild Warsa dwójkę, to goście odpowiedzialni za robienie mm, balansu w grze. Ty, na, na, nawet przybyło mi złota, czyli jednak jakiś tam hajs zbieram. Dobra, goście, którzy są odpowiedzialni, nie pamiętam jak ten koleś się nazywa, taki, taki e, Chop, który gra Thiefem i robi wszystko, żeby nie nerfić Thiefa, bo on zawsze gra Thiefem, więc koleś, który zajmuje się balansem, pilnuje, żeby jego klasa nie była nigdy za słaba. <clears throat> No i to jest koleś, który zajmuje się e, głównie analizowaniem forum i dopieszczaniem funkcjonującej bety. Nie zagraniem takim, żeby poszerzyć betę, tylko żeby w betę, metę. Nie, po, nie tym, żeby poszerzyć metę, żeby jak największa ilość buildów była funkcjonalna, tylko yy, sprawić, by meta Meta była akceptowalna dla, nie wiem, jak najszerszej grupy prograczy, którzy korzystają z ograniczonej ilości buildów i ten. Więc to jest, to jest. No ale co ja mogę? Co ja mogę? Czy ja mogę coś tu zrobić? Czy ja coś, czy, czy ja coś tym robię w ogóle? Może, że nic tym nie robię. A może robię? Nie, dobra. Przestało działać. Działa znowu. pięć, osiem. Coś tu strzela? Nie, nic. Dobra, olał. Idziemy, szukamy jeszcze jakichś mobów i kończymy to gadanie, bo nie będziemy aż tyle gadali. Wygląda trochę jak biedniejsza wersja bramy z... E, WoWa. <laughs> Znowu z WoWa. Nie, ta, ta, ta taka klasyczna, jak ktoś pamięta loadingi z czasów Burning Crusade, to wie, o czym mówię. Właściwie czemu nie powiedziałem nazwy bramy? Bo nie pamiętam nazwy bramy. Starość, starość nie radość. Hmm. Dobra, nie ma co, co przedłużać, nie ma co przekombinowywać. To, proszę Państwa, jest Anno Domini dwa tysiące szesnaście Rift. Nie zmienił się praktycznie nic. Szczerze powiedziawszy, poza ilością klatek nie widzę różnicy między tym, co miałem na swoim starym kompie, a tym, co widzę teraz. Różnica była symboliczna. Tekstury nie są tak pociachane i rozmyte. Da się pochylić? Da się. Dziękuję za uwagę, hej! Jaki to był system ten, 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 ten skilli? To był jakiś rozbudowany system skilli, o ile dobrze pamiętam. Eee, pff, to było coś... Kurczę, było coś, ale jak to było skille? Nie. Nie, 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 nie. Abilities, P. Tak? Elementalism. O jest, Dominator, Necromancer, to było to. Tu się, to całe drzewka, jak się do tych drzewek zaglądało? Soul Tree. O, jest to. Ten cały rozbudowany system był. I to było ta, naprawdę niezłe w tej grze. Nic nie pamiętam z tego. Kiedyś jeszcze kumałem plus minus co gdzie jest i, i z czym co się je, ale albo to przebudowali, albo mam takie dziury w pamięci, że zero, nul, nada!